Jadę do Candelarii, na dworcu w Santa Cruz. Piję kawkę. Ciekawostka, kawa kosztuje 1,71. Jadę autobusem 122, a tutaj na innym autobusie reklama festiwalu jazzowego na placu jakimś. No zobaczymy. Autobusem linii 122 przyjechałem do Candelarii. Tutaj góry. Domy, domy, domy. A tam morze. I teraz będę szukał biura informacji turystycznej. Przy wejściu do urzędu miasta takie rzeźby. A właśnie takie. Tak to lepiej widać z bliska i taki cały ciąg. Urząd miasta tu, a tam informacja turystyczna. I właśnie stoję przy takiej muszli, trochę mi tu zawiewa. Jestem nad morzem, prawie samym. Tutaj parking. Byłem w biurze informacji turystycznej, bardzo miła pani. Wytłumaczyła mi, co mam zwiedzać. Dostałem parę materiałów i parę materiałów również dotyczących chodzenia po górach. Także będę przygotowany na parę dni. No, jeszcze będę tutaj wracał do tej miejscowości, bo tu jest też Mercadillo de Agricultor. Tam na samym końcu wieża najprawdopodobniej bazyliki. Ja muszę te wszystkie materiały ogarnąć gdzieś, więc sobie usiądę na kawkę. Jeszcze jedną. A w kawiarni taki pan Guancz. I jeszcze na ścianie mapa Teneryfy i innych wysp. Gran Canaria, Fuerteventura, Lanzarote, La Palma, El Hierro. I co to jest? Jeszcze. To jest chyba El Hierro. No bardzo ładnie. Na razie sobie podarowałem zwiedzenie bazyliki i placu z bazyliką, bo chcę pójść do centrum garncarstwa, bo się boję, że mi zamkną. A tu proszę. Oprócz tego wiaduktu w takich wykuszach Mapki, kontury w zasadzie poszczególnych wysp. A tu takie niby jaskinie, malutkie. O, tam była myszka. Tam, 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 tam. O, jest nawet. Proszę bardzo. I dokąd ona idzie? Oj. Szczur wędrowny. Ładny domek. Chyba będę musiał tam na górę wejść, żeby dojść do centrum rzeźbiarskiego. Miasteczko jest naprawdę malutkie. Przy wjeździe do miasta napis. Tutaj go widzę od drugiej strony. Z dala od turystów. Idę do kościoła Świętej Anny i do centrum gliniarstwa. Tam widać morze. Tu jest coś takiego, co się nazywa krypta Świętej Anny, ale zamknięte. Idąc do kościoła Świętej Anny mam piękny widok na bazylikę i plac poświęcony patronce Teneryfy, czyli Virgen de Candelaria. A ja tutaj zaraz mam właśnie kościół Świętej Anny i dalej centrum garncarstwa. Tam daleko. Centro de Alfareria. Wszystko proste. Już jestem. Wchodzę do takiej malutkiej salki. Będę oglądał wideo. A to jest pani przewodniczka, która jest jednocześnie rzeźbiarką, to jest utytułana w glinie. I to taka ekspozycja.
Tierra como la mía, mi raza como mi raza, mi raza como mi raza, mi raza como mi raza,
Wideo trwa 20 minut, więc go nie będę nagrywał w całości, ale
hasta el mar que no abraza.
takie jest.
La cerámica, hecha de materiales tan básicos como la tierra, metía su dedo índice en la pella y con la mano izquierda imprimía un movimiento de rotación constante. Estirando el barro con el dedo índice, la pared comenzaba a tomar forma.
I tu inna technika.
Se cree que este proceso era el mismo utilizado por los guanches y que heredaron las alfareras de Candelaria.
I teraz będę zwiedzał. Taka malutka sala. Druga i trzecia. Tutaj jest sala. Druga, to idę tam najpierw. No i przykłady ceramiki dawnej. I opis tego, jak się robiło. A tutaj ta pani to jest <clears throat> garncarka, ostatnia garncarka. Umarła w 1986 roku. I ponieważ w XX wieku pojawił się plastik i inne nowoczesne i tańsze materiały, to zawód taki właśnie garncarki zaniknął. No i teraz jest po prostu odnawiany. Są panie garncarki. Przejdę potem do warsztatu. I tutaj jeszcze tak wyglądały panie garncarki. I tak. I tutaj panie mają taki warsztat. Tutaj pani wykańcza. Kiedyś panie to robiły tę glinę przy pomocy kamieni i kijów drewnianych. A teraz mają taką maszynę, która im to robi. Mechanizacja im weszła. I tu jeszcze mają takie.
Tu jeszcze próbki
No necesitas.
materiału, z którego robi się glinę. Takie.
Esos son los materiales con los que se hace el barro.
Tu jeszcze formy, żeby robić takie rzeczy.
Y eso ya es la parte creativa, se hace de forma artesanal, pero ya empleamos otros materiales diferentes.
I panie mówią, że wypiekają te swoje produkty w piecu na drewno, w takim jak ten, ale ten to jest tylko dekoracja, bo jest źle zbudowany. Powinien mieć ten otwór w stronę morza. Tak mówią panie. No to ja już wychodzę. Bardzo to ładnie. Załapałem się na ostatnią chwilę, bo centrum jest czynne do godziny 15:30. Tak w razie jakby. I tu jeszcze reklama owego centrum. W tle w dali wieża kościoła Świętej Anny. Po przeciwnej stronie takie malunki. Młododzikie. Przed kościołem Świętej Anny wjechał mi samochód w krzyż, cudownie. A przed kościołem Świętej Anny taki krzyż wkomponowany w kamień i wieża. No i tak wygląda kościół z tej strony. I schodkami powoli, powoli, powoli wracam do turystów. Tam plac z posągami mensejów, czyli byłych królów Teneryfy. Do bazyliki przylepiony jest taki budyneczek bardzo ładny. To jest były urząd miasta. Obecnie mieści się tam jakaś przestrzeń kulturalna. Są tam jakieś wystawy, podejrzewam, że teraz to jest zamknięte. Takie ładne podcienia. Takie. I tam widok na morze. Dość zamglone. Niby południe, a pogoda taka sobie. Więc naprawdę jest to wszystko bardzo malutkie.
Tam jest to Centrum Kultury. Ja przyszedłem tam z góry. Tam jest to Centrum Garncarskie. Tam daleko widać tunel, przez który przechodziłem aż do końca miasta. No i tu jest ten plac i bazylika. To jeszcze wejdę do bazyliki i jeszcze mam parę atrakcji. Bazylika ma tytuł nadany przez Benedykta XVI. Bazylika naszej Pani z Candelarii. I tu wejście. I żebractwo. I taka jest ta bazylika we wnętrzu. Ładny dach od środka. I tam na monitorach ten sam dach. A ja teraz się okazuje, że się zmienia. Tutaj w salce obok można zostawiać żywność dla ubogich. Tak, sala muzeum. I tutaj jest portret Najświętszej Panienki. Nazywa się tak Candelaria. Nazywa się Candelaria, ponieważ w dłoni trzyma świecę. Kandela to świeca. Albo wela. Najświętszą Panienkę ponoć znaleźli Guanczowie. Objawił im się ten posąg. I w latach dwudziestych wieku XIX przez Candelarię przeszła wielka powódź i zabrała Najświętszą Panienkę. W związku z czym posągi, które tutaj są, to są wszystko kopie, a będzie ich kilka. Jeden oczywiście tam w kościele, na ołtarzu. Konfesjonały i Chrystus na krzyżu. I fragmenty drogi krzyżowej. I znowu konfesjonały. No nieźle. Czterech naraz mogło się spowiadać. Tutaj na ścianach są obrazy poświęcone cudom, jakie wywoływała Najświętsza Panienka. Tu objawiła się komuś. Tutaj wyzwoliła w XVI wieku, w 1542 jednego mieszkańca wsi od śmierci.
W kolejnej kaplicy. Czego tu nie ma? Rysunek Gienia. Tu wszystko po prostu, wszystko, ostatnia wieczerza. I nawet diabły tam są, o, schowane. Tam. I tutaj na ołtarzu kopia owej rzeźby. No właśnie, i ta najświętsza panienka od świecy, tak by ją można przetłumaczyć na polski, jest także honorową burmistrzynią miejscowości Candelaria. I jeszcze nawet tam można wleźć. Chrzcielnica. Tak jest ta chrzcielnica. Nie wiem, nowa czy stara, kamienna. Kolejny obraz, na którym wszystko jest. Już sam nie wiem, co to jest. Chyba wesele w Kanie Galilejskiej. Nie wiem, jacyś biedni. A tu Golum. I tam kolejna salka. Bo tutaj się można zbliżyć do owej figury. A tu prośba, żeby nie zostawiać żadnych rzeczy wotywnych, ani kwiatów. I tak wygląda z bliska. Jeszcze zbliżenie na wnętrze kościoła zza pleców. I tak wygląda z tej strony. I po takiej marmurowej posadzce udają się do wyjścia. Oczywiście marmur musiał zostać tutaj przywieziony statkiem. Na wyspie nie ma marmurów. A to są panowie Guanczowie, którzy odnaleźli, albo którym został objawiony ten posąg. Tutaj jest podpisane, że pan król z Guimar pokazuje królowi Staoro ten oto rzeźbę. Tak, rzeźbę, nie obraz. I na placu przed bazyliką 9 posągów, 9 ostatnich, podejrzewam, królów Teneryfy. Historia pamięta ich imiona.
No podejrzewam, że portrety są wymysłem artysty, a nie są to portrety pamięciowe. Ten król nazywa się Tegueste. Tak jak miejscowość, w której byłem niedawno. No i tak wygląda ten szpaler królewski. Tak wygląda dzisiaj morze. Takie jest morze. A tam jest Cueva de San Blas, tak mi się wydaje, i tam powinna być druga replika rzeźby. A nad morzem krew. I jeszcze jeden ładny budynek z ładną balustradą. Ten ładny budynek to dom kapitana. A tutaj chyba obok inny kapitan, bardziej współczesny, wybudował taką i nie dokończył. A ta taka pieczara obok domu kapitana służy jako składowisko takich rur. W tej jaskini aktualnie się nie składuje nic, chociaż jakiś kosz na śmieci jest niewyrzucony. A obok jest pustelnia świętego Blasa, w której składuje się kolejna kopia rzeźby. To jest ów święty Blas, który się pustelniczył w takiej grocie. A na końcu jest składowana inna kopia Matki Boskiej z Candelarii, honorowej burmistrzyni i patronki archipelagu. No tak, miał być kotek. Kotek jest niezły. To jest kotek skalny, proszę bardzo.
Pięknie się zachmurzyło. Nie wiem, czy jeszcze coś zostało do zobaczenia tutaj. Chyba nie. No więc parę korekt. Ta jaskinia za białym budyneczkiem to jest jaskinia wielbłądów. To jest dom kapitana. A ten budynek z ładnym balkonikiem to jest były konwent dominikanów. Idę do domu na autobus 120 albo 122. Pożegnanie z morzem. Taka czarna plaża. Sklep z przyprawami, dom przypraw i takie tablice informacyjne. Bardzo ładne. No faktycznie kardamon ma taki w środku. Tu piesek pilnuje rękodzieła. I mam szczęście, oto mój autobus 122. Mam jeszcze większe szczęście, bo tu jest 120 i pojadę tym 120, on jedzie chyba krótszą trasą. Czekam na autobus w Santa Cruz do La Laguna, tu dom towarowy Corte Inglés. Tam na byłym śmietnisku Palmoretum, czyli ogród palmowy. Tutaj auditorium, czyli sala koncertowa. I tam czeka na remont platforma wiertnicza. Pada deszcz. A już jestem w La Laguna. Zamglona mocno. Ale tutaj mam na ścianie taki napis. Airbnb podwyższa mi wynajem. Turyści do domu.